Sztangiści trenujący w uczniowskim Ostrowskim Ludowym Klubie Atletycznym godnie reprezentowali Ostrów Mazowiecką i powiat ostrowski podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, Mistrzostw Polski do lat 17 w podnoszeniu ciężarów. Z zawodów, które odbyły się we wrześniu w Ciechanowie, ostrowscy sportowcy wrócili z dwoma złotymi i jednym srebrnym medalem. Sztangiści gościli u starosty ostrowskiego, który gratulował im świetnych wyników. Wyraził radość, że nie brakuje u nas utalentowanej młodzieży, która dumnie promuje barwy ziemi ostrowskiej na krajowej arenie. Życzył im również niesłabnącego zapału i dalszych sportowych sukcesów. Sportowcy odebrali z rąk starosty specjalne listy gratulacyjne oraz drobne nagrody rzeczowe. Wśród nich były złote medalistki Julia Kaczorowska i Martyna Narewska, zdobywca drugiego miejsca Wiktor Łagoszyn, a także zawodnicy, którym niestety nie udało się stanąć na podium, ale i tak wysoko uplasowali się w swoich kategoriach. Paweł Złotkowski, Mateusz Ambroziak oraz Dominik Turowski. Podczas mistrzostw w klasyfikacji klubowej UOLKA uplasował się na drugim miejscu spośród 78 klubów z całej Polski. Podziękowania za ogromne zaangażowanie trafiły również na ręce instruktorów oraz prezesa klubu Urszuli Klepackiej. My również dołączamy się do gratulacji i życzymy ostrowskim sportowcom kolejnych zwycięstw.